Dała światło tunelu Frankowiczom. Ja sama parę razy myślałam o tym, żeby ze sobą skończyć przez kredyt. No. E, słuchajcie, jeżeli chodzi o... Um, no to tak, to teraz będzie historia dla wszystkich frankowiczów. Mm, wiem, że dużo z Was boryka się z tym problemem. Nie wszystkich to będzie interesowało, ale mm, mam nadzieję, że chociaż tych, którzy nie mają tego problemu z kredytem frankowym, chociaż powinien zainteresować sam problem oszustwa Polaków przez banki. Było to największe oszustwo w dziejach, jeżeli chodzi o, o polski naród. Bardzo serdecznie polecam film, film Banksterzy. To jest naprawdę świetny film, pojawia, całkowicie demaskujący tę sytuację, o której ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, ci co nie zaciągnęli wtedy tego kredytu. Jakie to było zaplanowane z premedytacją oszustwo, jak ludzie byli szkoleni, ci, którzy pracowali w banku, jak oni psychologicznie wiedzieli, jak ludzi podejść, co im mówić, jak ich podchodzić. To była na tak szeroką skalę mm, sytuacja yy, bez litości co do niektórych, że mm, no naprawdę jestem szokowana, że ci ludzie, którzy wtedy na to się zgodzili, nie ponieśli większych konsekwencji, ponieważ już nawet nie chodzi o jakieś finanse, ale ludzie poodbierali sobie życia. Ludzie popełniali samobójstwa, ludzie potracili rodziny, wszystko. Więc mm, naprawdę mm, ten film Banksterzy dla wszystkich jest bardzo ważny. Dlatego, żebyście sobie zobaczyli, co się działo w przeszłości, dlaczego wasi znajomi borykają się z różnymi problemami, mm, czyli którzy ciągnęli kredyty we frankach, yy, ale też, żeby samemu się nie dać nabrać, żeby samemu nie dać się w przyszłości yy, oszukać. Więc bardzo serdecznie Wam go polecam. Ten film jest w ogóle nagrany z, w oparciu o konsultacje z prawnikami, którzy zajmują się ratowaniem ludzi z, z takich właśnie sytuacji. Ja mam, słuchajcie, prawnika, który jest aniołem. Mecenas Górski jest aniołem. Ja Wam go polecam serdecznie. Ja później Wam wstawię kontakt do niego w komentarzach. On Wam pomoże. On y, naprawdę ma złote serce. To jest człowiek, który spadł z nieba. On naprawdę, mam wrażenie, że mm, czuje, że jeżeli on tym ludziom nie pomoże, to ci ludzie po prostu się poddadzą w pewnym momencie, jeżeli chodzi o swój y, żywot. Mm. A tak long story short, to powiem Wam historię, bo ja jej nigdy nie opowiadałam, natomiast ponieważ zbliżamy się do, do jakby końca mojej, mojej, mojej sprawy z moim bankiem, bankiem Millennium, którego serdecznie nie polecam, to w końcu opowiem to, co długo, długo skrywałam i co tak naprawdę opowiadałam tylko na sali sądowej. Jeżeli chodzi o, o, o moją sytuację z kredytem frankowym, to wiele, wiele lat temu, właściwie ponad dziesięć, Yy, poszłam zrobić jakiś przelew, yy, yy, jakąś, jakiś duży przelew na cel charytatywny. Yy, I zrobiłam go w, jednym, w jednej z sieci, prawdopodobnie Millennium wtedy był gdzieś na placu Unii Lubelskiej w Warszawie, to nie pamiętam. Yy, na drugi dzień dane do tego przelewu, kwota, odbiorca, yy, wszystko było dokładnie skopiowane, skserowane yy, i yy, wydrukowane w tabloidzie. Moje dane, moje imię i nazwisko, numer konta, przelew, wszystko. Czy wy rozumiecie, że laska, która pracowała w banku, sprzedała to do tabloidu z moimi wszystkimi informacjami danymi? Ja oczywiście pozwałam wówczas bank o naruszenie moich dóbr i w ogóle, no jeszcze wtedy nie było RODO, i um, ujawnienie tajemnicy konsumenta, w ogóle ich kurwa klienta, ale też przede wszystkim człowieka jako mnie. Um, I spotkaliśmy się na negocjacjach. Spotkaliśmy się przy jednym stole razem z prezesostwem całego banku. Um, nawet na nie, na nie negocjacjach, tylko jak to się mówi. No, bank próbował się ze mną dogadać. Yy, I zaproponował mi, <laughs> wtedy byłam tak głupia i naiwna, yy, jako dwudziestolatka, serio, żenada, żenada. Yy, zaproponował yy, mi dojście do porozumienia, że oni wiedzą, że przegrają tą sprawę, że to było bardzo niesłuszne, że ta pani straciła pracę. Ja mówię, ale co mi, co mi, co mi z tej pani? Ja nie chcę się wyżywać na tej lasce. Poza tym, co z tego, że straciła pracę? To się więcej nie powtórzy. Ja mówię, no wiem, że się nie powtórzy, ale co, nadal się pytam, co z tego? No to my w takim razie byśmy chcieli pani zaoferować najlepszy kredyt, jaki tylko mamy, na którym pani z, y, zaoszczędzi tyle, ile będziemy musieli pani zapłacić odszkodowania, gdybyśmy w razie przegrali. I że to będzie takie dobre dogadanie się. Wyobrażacie sobie, jakie techniki? Czy wy wyobrażacie sobie, na, ja mam na tą rozmowę, na to y, wszystko, co mówię teraz, dowody niezbite. Zresztą mm, wygrałam sprawę, więc, mm, więc to jest oczywiste. Y, ja się głupio zgodziłam na ten kredyt, mimo że naprawdę go wtedy nie potrzebowałam. Yy, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Yy, wydaje mi się, że żeby już być takim oszustem, żeby po takiej sytuacji jeszcze mieć tupet, po raz kolejny kogoś oszukiwać i tak wpierdzielać intencjonalnie na minę młodą dziewczynę, to by mi tego, to by mi to do głowy w ogóle nie przyszło. Do głowy by mi to nie przyszło. A jednak uważajcie, ludzie są bezwzględni i nie mają w ogóle żadnych, yy, żadnych sentymentów i żadnej litości.
Po yy, mm, kilkunastu latach spłacania tego kredytu, gdzie mm, co by się nie działo, oczywiście płaciłam po kilkanaście tysięcy miesięcznie, okazało się, yy, że z, mm, no wiadomo, tak jak działa frank, na tym polegało to całe oszustwo, że brałeś kredyt, przypuśćmy, dwa miliony, a po dziesięciu latach spłacania musisz zapłacić cztery miliony złotych. Yy, ja w ogóle tego nie sprawdzałam. Ja przez wiele, wiele lat tego nie sprawdzałam. Nawet jak już się wylała ta cała mm, akcja z tymi frankami, to jakoś tego nie sprawdzałam, jakoś tak machałam na to ręką. Ja się na tym nie znam. Te finanse mi przerastają, yy, wszystkie te, w sensie jakieś takie administracyjne rzeczy. Yy, aż w końcu moja mama, która zajmowała się yy, i zajmuje się cały czas yy, moją księgowością i moją firmą, yy, i jakby stara się trzymać rękę na pulsie, bo ma wykształcenie prawnicze i administracyjne, na tych cyfrach się zna, a ja artystka od kreowania raczej nie. Powiedziała, musisz pozwać ten bank. Musisz pozwać ten bank, bo nie może być tak, że mm, po trzydziestu latach nadal będziesz miała sześć milionów do spłacenia. Ja mówię, a jak to, to tak jest? Ja skapnęłam się, nie? Po dziesięciu latach. I wtedy znalazłam mojego mecenasa i, yy, i pozwałam ten bank. I pozwałam ten bank, minęło pięć lat. Aż w końcu, yy, aż w końcu zapadł pierwszy wyrok, w którym uznano moją umowę, którą podpisałam z bankiem, za wręcz karygodną i, mm, i tak yy, no, nielegalną wręcz komuś pod, do podtykania, do podpisania. I bardzo dużo ludzi podpisało takie umowy jak ja. Więc sąd uznał, że taka umowa jest nieważna i nie miała prawa być podpisana. A bank, który y, mi złożył taką ofertę w ramach rekompensaty za y, to, co zrobił, podwójnie naraził mnie na oszustwo i na straty. I teraz czekam na y, wyrok drugiej instancji, ale cały czas oczywiście płacę te raty, te kilkanaście tysięcy miesięcznie, choćby skały srały. I teraz dla wszystkich frankowiczów, którzy boją się pozwać bank, nie wiedzą, jaka będzie sytuacja. Yy, sorry, rozgadałam się, ale ja wiem, że to jest bardzo ważne dla ludzi, ja wiem, jak oni cierpią, ja wiem, jak oni przeżywają, ja wiem, że to są sprawy życia i śmierci. Ludzie mają dzieci, nie stać ich później na życie, no wiecie. Yy, nie, nie wierzę, że ja gadam o takich poważnych rzeczach, jak ktoś mnie pyta, kurwa, jaka jest moja pielęgnacja cery, nie?
I teraz Wam wytłumaczę, moi drodzy, jak to wygląda w praktyce, żebyście się nie bali, bo to będzie naprawdę długa droga, ale będzie warto, bo coraz więcej sądów nie boi się yy, wydawać takich wyroków i jest na tyle asertywnym i na tyle, i na tyle i są sprawiedliwi, że mm, mówią nie wielkim korporacjom bankowym. Ja siedziałam z moim mecenasem a na, sama, a naprzeciwko mnie siedziało pięciu mecenasów Banku Millenium. I oni na nas, na nas, na nas, a my sami spokojnie, nienerwowo doprowadziliśmy do wygranej w tej pierwszej instancji. I teraz zobaczcie, jak chujowo, nie fair, nieelegancko w stosunku do swojego klienta i do wszystkich swoich klientów, którzy, których oszukał i którzy będą, którzy wygrają z bankiem Millenium, jak zachowuje się w takiej sytuacji bank, który przegrał sprawę. Pomimo że nieprawomocnie wygrałam z tym bankiem Millenium, czyli zgodnie z wyrokiem w mojej sprawie umowa kredytu jest nieważna, ok? I bank w dalszym ciągu oczekuje ode mnie spłaty kolejnych rat, ponieważ uważa umowę za ważną. No więc ja płacę te mm, grzecznie te y, raty, czekając na, na, na jakby drugą instancję, mimo że wiele ludzi przestaje płacić już po tej pierwszej. I to jakby mnie nie szokuje, że oni bezczelnie nadal chcą tych rat, mimo że sąd uznał, że umowa jest nieważna. Szokujące jest to, i tak będą robić z każdym, to chcę Wam to mówić, żebyście się do tego przygotowali psychicznie, nie bali się tego i żeby to Was nie odstraszyło. Jaka jest taktyka banku? Banków, bo różnie, różnie one robią, różne. Ja mówię Wam, jak jest z mojej perspektywy Millenium. Że pomimo tego stanowiska bank, po tym jak wygrałam, pozwał mnie o zwrot kapitału kredytu i uwaga, o wynagrodzenie <laughs> za korzystanie z kapitału z tego kredytu. Wynagrodzenie z dupy, wymyślone, uwaga, półtora miliona złotych. Więc z pozwu banku jakby wy, przeciwko mnie wynika, że bank umowę kredytu traktuje za w całości nieważną. Dlatego żąda ode mnie zwrotu kapitału, który dał i jeszcze wynagrodzenia. No więc kurwa, jeżeli żąda i uważa za nieważną, to dlaczego nadal chce ode mnie raty? Bo uważa za ważną. Ha? Dobre? To teraz patrzę dalej. Więc z jednej strony yy, bank yy, jakby W wytoczonym mi procesie przymusza mnie do, yy, do zwrotu świadczeń, jak sam przyznaję, w wyniku nieważnej umowy, ale równocześnie ten bank traktuje za, zawartą między nami umowę jako ważną, nie? Pomimo świadomości, że umowa kredytu i hipoteka są nieważne i nie można już pobierać ode mnie żadnych rat. Więc zobaczcie, jakie to jest oszustwo i będziecie mieli to samo, ale nie bójcie się. Nie bójcie się, czeka Was wiele bitew, ale wygracie tą wojnę. I yy, są jakby różne opcje yy, frankowiczów. Ja się tam nie wtrącam, nie interesuje mnie, jak oni chcą się później z tymi yy, jakby rozliczać, co oni chcą w tych swoich nieważnościach umów i tak dalej. Ja od początku mówiłam, że ja chcę dokładnie się rozliczyć z bankiem i oddać wszystko to, co dostałam. Bo ja naprawdę nie potrzebuję y, żadnej y, jakby y, czegoś więcej. Ja nie różnię się od nikogo innego. Dostałam, chcę y, oddać. Bardzo proszę. Nie muszę nikomu nic wyciągać, coś na co jakby, nie wiem, nie spadło mi z nieba. Nigdy mi nic, nic nie dał za darmo. Nie oczekuję niczego y, jakby w tej sytuacji również. Ale nawet jak znajdą się tacy, którzy chcą też uczciwie, szczerze, proszę bardzo, mimo że mnie oszukaliście, oszukiwaliście mnie tyle lat, doiliście, uczciwie chcę Wam oddać to, co wzięłam, to bank i tak będzie Wam utrudniał rozliczenie, ponieważ nie będzie się zgadzał na wykreślenie B I K wpisu o istnieniu długu. Nie będzie się zgadzał, kurwa, nie będzie się zgadzał mm, o wykreślenie tego z hipoteki i yy, będzie, będzie Wam przeszkadzał jak tylko mógł, nawet po tym jak wygracie sprawę w pierwszej instancji yy, i będzie Was pozywał co najmniej o trzy razy jeszcze więcej. Ale już Wam mówię, dlaczego tak będzie robił. Yy, dlaczego bank będzie dodatkowo naliczał wobec Was jakieś takie ogromne kwoty wyimaginowane go wynagrodzenia za korzystanie z tego kapitału. Bo yy, ja się zastanawiam, mówię, czy oni sami się nie obrażają własnej inteligencji? Czy oni sami siebie nie upokarzają? Przecież oni się sobie sami ośmieszają, tych pięciu prawników, których tam siedziało yy, w kontrze do mnie jednej. Nie wiem, przecież to jest żałosne. Każdy sędzia, który to przeczyta, to sobie pomyśli, to są po prostu złodzieje. Złodzieje i oszuści. Ale to jest taktyka, której nie możecie się przestraszyć. I wiem, że to jest ciężkie, wiem, że to jest straszne, że takie pieniądze robią na ludziach, zwłaszcza teraz, po pandemii, kiedy ciężko jest, kiedy ta inflacja rośnie i kiedy jest coraz drożej, takie ogromne pieniądze naprawdę potrafią ludzi, ludzi strasznie przestraszyć, przerazić i machniecie ręką i, i dalej będziecie grać w tę grę. Nie poddawajcie się, nie poddawajcie się, bo w sądy naprawdę Wam chcą pomóc.
Yy, I jakby... I, czekajcie, bo się pamiętam, co ja mówiłam, yy, że... Mm, bo to było coś bardzo ważnego, że on naliczył dodatkowo wobec mnie ten, to, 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 to wynagrodzenie za korzystanie z tego kapitału kredytu. Yy, a, i bank jakby naliczając sobie to wynagrodzenie, kurwa, skąd jakie wynagrodzenie? Ja też chcę, ja, ja też chcę nagrodę. Ja też chcę nagrodę za pięć lat banku. Ja też chcę nagrodę za pięć lat zapierdalania po, po sądach. Mm, sto milionów. To jakby nie brał pod uwagę tego, że przez wiele lat również korzystał z przekazanych przez Was pieniędzy. Bo chyba zdajecie sobie sprawę, że jeżeli dajecie mm, pieniądze, to bank po prostu totalnie sobie y, mm, robi y, jakby z nimi co chce, inwestuje jak chce, czyli y, obraca nimi jak chce, więc zarabia również na nich, na waszym hajsie. No jest to logiczne. Inną rzeczą jest, że w Polsce w ogóle nigdy w życiu nie zapadł y, jakby wyrok potwierdzający, że oni mogą sobie naliczać jakiekolwiek wynagrodzenie, czy takiekolwiek nagroda, czy wynagrodzenie bankowi z tego tytułu się należy. Nie bójcie się tego. No nie bójcie się tego, żaden mądry sędzia nie uzna tego za logiczne i, i, i normalne i naprawdę, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to. I teraz Wam powiem, co, dlaczego banki tak działają. Już tytułem końca, żeby nie zanudzać tych, którzy mm, o tym tego nie wiedzą, ale y, wiem, że mnóstwo mm, frankowiczów y, nie śpi dniami i nocami, więc chcę im ulżyć w tej kwestii. Więc bank, moim zdaniem, podejmuje takie działania, aby Was zastraszyć i skłonić do zawarcia jakiejś takiej niekorzystnej ugody. Pamiętacie, jaką ze mną ugodę za, y, korzystną zawarł dziesięć lat temu? To naprawdę te wszystkie działania są w jednym celu również i dziesięć lat później. Wiem, że podobne działania podejmowane są też wobec innych frankowiczów. Mi ten mój prawnik naprawdę opowiada o strasznych historiach, które łamią serce. Naprawdę to aż się w głowie nie mieści, do, do czego są zdolne banki na normalnych ludziach. To jest szok, że nawet nie chcą im odpuścić, nie chcą przewalutować tego kredytu i dawać tym ludziom, kurwa, spłacać jak, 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 yy, przecież nikt nie chce uciekać z tymi pieniędzmi. I na pewno ja jestem jakby przekonana, że część z nich się przestraszy i zawrze taką ugodę albo w ogóle zrezygnuje z dochodzenia swoich spraw. Ale jeżeli jakkolwiek ten mój monolog dał Wam siłę i przekonał Was do tego, żebyście się zastraszyć nie pozwolili, to niech ja będę tą osobą, która doda Wam siły i, mm, i pamiętajcie, że naprawdę warto walczyć o sprawiedliwy wyrok i oby ten wyrok w drugiej instancji, mm, który, be, który Wam przekażę, yy, dał Wam jeszcze więcej wiatru w skrzydła i nadziei. Orzesz. Kurwa, będą jakieś konferencje finansowo-bankowe, ekonomiczne robić. <laughs>